Dzień dobry. Witam Cię serdecznie. Ogromnie cieszę się, że jesteś, bo dlaczego mam się nie cieszyć? Tym bardziej, że trochę mnie nie ma. Cóż, był okres i to przez długi, długi czas, gdzie widzieliśmy się praktycznie co tydzień. Ale czasami każdy się wypala. Chociaż o wypalaniu to za dużo powiedziane, może to lenistwo. Bo przecież wierszy mam przygotowanych wiele. Tych, które nawet nie były jeszcze em, publikowanych. Ale myślę, że o tym możemy porozmawiać kiedy indziej lub po wierszu. A teraz zapraszam Cię na dzisiejszy wiersz, zatytułowany Tak mało, tak wiele. Zapraszam.
Tak mało, tak wiele. Gdzie jest kres ludzkich marzeń? Tych, co szukasz i pragniesz. Dni dających nadzieję, budzących w życiu prawdę. Gdzie jest te szczęście i wiara w świat inny, bez słów zakłamanych, bez krzywd i bólu, cierpienia, czasu, chwil zmarnowanych. Gdzie jest to miejsce cudowne, co sprawi radość, chęć życia, da sens istnienia przyszłości? A może to już przemija? Gdzie jest? Odpowiedź jest w tobie. W każdym z nas gdzieś się skrywa. W codziennym życiu i słowie, lecz coraz bardziej zanika. A przecież wystarczy choć trochę otworzyć się w sobie, dać innym poczucie ciepła, nadziei, by świat był piękniejszy, nie dziwny. Sebastian Ryśnik, Moje wiersze i myśli.
Mam nadzieję, że wybaczysz mi, że nie było mnie parę tygodni może. I wiersz spodobał się. A ja w międzyczasie odpoczywałem, przygotowywałem się, ale przede wszystkim otwierałem się na wszystko, co chciałbym przekazać. I uwierz mi, mam naprawdę przygotowane bardzo dużą ilość wierszy.
I mam nadzieję, że będę już częściej. Zachęcam Ciebie bardziej, Twoich przyjaciół, a może nowe osoby, które polubią wiersze, ładniejsze lub mniej ładne, które tak naprawdę są o prawdzie, o tym, co się dzieje na co dzień. Tak czy owak, jeszcze raz dziękuję, że jesteś. Pozdrawiam całym sercem i życzę zdrówka, uśmiechu, bo to chyba najważniejsze. Do zobaczenia wkrótce, Seba.